Witajcie, <laughs> witajcie moi milusińscy. Właśnie nagrywam, jestem w procesie nagrywania pierwszych płyt C D z coverami różnych wykonawców w wykonaniu Pawła tysiąc sześćset. Prosiliście mnie o to, nękaliście mnie, nie mogłem się oprzeć i po prostu proces się rozpoczął. Postaram się być dwudziestego drugiego lipiec, sierpnia na Grunwal, sierpnia na Grunwaldzie. Postaram się nagrać sporo płyt. Postaram się być w ogóle. Będę miał ich może kilkanaście, może, może więcej niż dwadzieścia. Zobaczymy. Tak jak mówi ksiądz Marek, a ile to będzie kosztowało? No ksiądz powie, co łaska, ale nie mniej niż pięćdziesiąt złotych. Nie no, słuchajcie, żartuję. Oczywiście sześćdziesiąt złotych. Nie, oczywiście żartuję. Dogadamy się. Tyle dacie, ile uważacie, czyli nie mniej niż siedemdziesiąt. W każdym bądź razie z-, zrobiłem takie najciekawsze kawałki. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Kawałków jest dwadzieścia. E, wiadomo, że ich jest tam trzysta numerów jakiś zrobiłem, ale no te najfajniejsze dwadzieścia trzeba umieścić, więcej nie wejdzie po prostu na płytę C D, także serdecznie Was zachęcam. Znaczy tych, co chcieli, to nie muszę zachęcać, bo będą mnie męczyć po prostu. Daj mi tu płytę, daj mi płytę, jeszcze jakiś album drugi nie zrobiłeś? A ja mówię, no nie zrobiłem. Następnym razem, słuchajcie, bo to wymaga ogromnego wysiłku tutaj tej, tej D V D, która mi tutaj nagrywa, od dziesięciu lat nie nagrywała. Mam nadzieję, że wszy-, każda płyta jest w ogóle sprawdzana, nie? I, i czy jest wszystko dobrze nagrane i mam nadzieję, że jak tu jest dobrze, to i u Was będzie na nośnikach dobrze. Jeśli nie, to po prostu reklamacja i nie ma problemu. Także czuj duch. Mam nadzieję, że spotkamy się na Grunwaldzie i będziemy konsumować nagrania na płycie. Trzymajcie się, hej, czuj duch. Witamy pierwszą płytę.